Zabieg Alma Accent Prime służy do modelowania sylwetki oraz do pozbycia się zbędnej tkanki tłuszczowej. Alma Accent Prime jest to urządzenie, które wykorzystuje sobie najnowsze technologie, ultradźwięki i falę radiową. Ultradźwięki pomagają nam w pozbyciu się tkanki tłuszczowej, natomiast fala radiowa pozwala nam na zagęszczenie skóry. Zabieg zalecany jest dla osób, które chcą się pozbyć tkanki tłuszczowej oraz zagęścić skórę. Zabieg możemy wykonać na takie partie jak brzuch, uda, pośladki, pozbycie się drugiego podbródka, czy też zagęszczeniu skóry i poprawieniu owalu twarzy. Efekty są widoczne już po pierwszym zabiegu. Jeśli chodzi o ustalenie serii zabiegowej, jest ona ustalana indywidualnie pod daną partię ciała. Podczas zabiegu odczuwamy delikatne ciepło, zabieg jest wykonywany bezboleśnie. Przeciwwskazaniami do zabiegu Alma Accent Prime, takimi najważniejszymi, na pewno będą nowotwory, ciąża, karmienie piersią, rozruszniki serca, metalowe elementy, choroby immunologiczne oraz stany zapalne skóry.